Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest poniedziałek, dwudziestego dziewiątego września. Dziś uroczystość świętego Michała Archanioła, święto pierwszej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, Królowa Korony Polskiej. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niemcy i Kościół. Jak informuje portal P C H dwadzieścia cztery kropka P L, do kolejnej, trochę szokującej, trochę żenującej sytuacji doszło przed kilkoma dniami w zachodnio-niemieckiej diecezji Münster. Lokalna kuria diecezjalna wystosowała komunikat o odsunięciu jednego z zakonników od obowiązków sędziego kościelnego. Nieznany z nazwiska kapłan został oskarżony o homofobię. Swoją niechęć względem ideologii L G B T Q i wszystkie inne literki duchowny przejawiał publikowaniem tekstów, w których opisywał choroby, które dotykają sodomitów, oraz krytykował tęczowe lobby w niemieckich seminariach. Rzecznik diecezji, ksiądz Stefan Kronenburg, poinformował również, że zakonnik nie będzie w przyszłości obejmować żadnych zadań duszpasterskich. Włochy. We wtorek dwudziestego trzeciego września włoska Izba Deputowanych przyjęła symboliczny, acz pozytywny projekt ustawy. Posłowie zdecydowali bowiem o przywróceniu w dniu czwartego października Narodowego Święta z okazji wspomnienia świętego Franciszka z Asyżu. Kult założyciela Zakonu Braci Mniejszych jest żywy na całym Półwyspie Apenińskim od wielu stuleci. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym włoscy parlamentarzyści wprowadzili do państwowego kalendarza wspomnienie świętego Franciszka jako święto narodowe. Jednak niecałe dwadzieścia lat później, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, ustawa została przez parlament, wtedy o składzie bardziej na lewo, uchylona. Powodem zniesienia święta były rzekomo duże straty finansowe państwa z powodu kolejnego dnia wolnego. Teraz włoscy politycy, przygotowując się do przyszłorocznej osiemsetnej rocznicy śmierci świętego Franciszka, podjęli decyzję o jego ponownym upamiętnieniu. Za ustawą głosowało dwieście czterdzieści siedem z czterystu deputowanych, dwóch było przeciw, a pozostałych stu pięćdziesięciu jeden wstrzymało się lub nie wzięło udziału w głosowaniu. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych lub jak dziś informacji o danym święcie, dawka.
Dziś uroczystość świętego Michała Archanioła. Tego dnia wspominamy w liturgii księcia aniołów. Po hebrajsku imię Mikael znaczy któż jak Bóg. Gdy szatan zbuntował się przeciwko Bogu i nakłonił do buntu jedną trzecią aniołów, jako pierwszy sprzeciwił mu się właśnie Michał, krzycząc: któż jak Bóg. Apokalipsa świętego Jana opisuje Archanioła Michała stojącego na czele zwycięskiej walki przeciwko szatanowi. I nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł i już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło. I został strącony na wieki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię, został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. W sztuce Archanioł Michał często przedstawiany jest z wagą do odmierzania dobrych uczynków, których symbolem jest złoto. Dlatego jest patronem złotników. Jest także patronem stróżów porządku, a przede wszystkim policjantów. Archanioł Michał jest obrońcą całego Kościoła przed złem. Do czasów posoborowej reformy liturgicznej modlitwę do świętego Michała odmawiano po każdej mszy cichej. Meksyk i Kościół. Ksiądz Osvaldo Burciaga, pełniący funkcję głównego liturgisty w diecezji Tabasco, opublikował komunikat w sprawie Bractwa Kapłańskiego świętego Piusa Dziesiątego. List duchownego jest reakcją na misję bractwa w Meksyku oraz petycję wiernych o zezwolenie na odprawianie tradycyjnej mszy świętej w katedrze w Villahermosie. W swoim piśmie ksiądz Burciaga ponownie przywołał stałe argumenty modernistycznej hierarchii na temat rzekomego braku pełnej jedności bractwa z Kościołem katolickim. W liście zawarto dość absurdalne tezy, takie jak: ci, którzy przyłączają się do tego schizmatyckiego ruchu, mogą zostać ukarani karą przewidzianą dla osób dopuszczających się schizmy. Nielegalnie sprawując sakramenty, szkodzą jedności Kościoła katolickiego. Jest to kolejny odzew kościelnej hierarchii na prężnie rozwijający się na całym świecie apostolat tradycji katolickiej. Poprzednio słowa potępienia dla bractwa skierowali arcybiskup Józef Kupny z archidiecezji wrocławskiej oraz szwedzki kardynał Anders Arborelius z diecezji Sztokholmu. Jest jednak różnica między używaniem nieprecyzyjnego stwierdzenia o nieuregulowanej sytuacji kanonicznej, a mówieniu o schizmie, co już jest świadczeniem nieprawdy i oczernianiem, a zatem czymś bardzo poważnym i grzesznym.
To była sprawka czwarta, a po niej reklama, uwagi warta. Święta Joanna d'Arc poniosła okrutną śmierć po sfingowanym procesie. Postać świętej dziewicy przez wieki budziła zarówno fascynację, jak i kontrowersje. Niejednokrotnie jej historia była ordynarnie lub po prostu głupio zafałszowywana, w czym brali udział między innymi William Shakespeare czy Friedrich Schiller. Niestety ma to miejsce również dziś, gdy w brytyjskich szkołach omawia się sztukę teatralną I, Joan, przedstawiającą dziewicę orleańską jako osobę niebinarną, o czym informowaliśmy w sprawkach rano jedenastego kwietnia. Oparta na tekstach źródłowych książka Joanna d'Arc, autorstwa badających średniowiecze pań Régine Pernoud i Marie-Véronique Klein, stanowi doskonałą przeciwwagę dla bzdur na temat tej świętej. Biografia, skupiająca się na dobrze udokumentowanych faktach, przedstawia Joannę jako postać z krwi i kości, tworząc przy tym swoiste kompendium wiedzy na jej temat. Punktem wyjścia do napisania tej niezwykle ciekawej pracy było zapoznanie się przez Régine Pernoud z aktami procesu rehabilitacyjnego Dziewicy Orleańskiej. Dzięki ich lekturze współzałożycielka Centrum Joanny d'Arc w Orleanie poznała wstrząsający kontekst polityczny procesu dziewiętnastoletniej Joanny, która w świetle tych dokumentów jawi się jako prototyp więźnia politycznego, znanego z historii ubiegłego wieku. Do głównego tekstu książki dołączone są bardzo wartościowe dodatki, między innymi listy Joanny d'Arc. Napisana przez prawdziwe pasjonatki tematu biografia Dziewicy Orleańskiej może być doskonałą lekturą na zbliżające się jesienne wieczory. Link do jej zakupu znajduje się na samej górze opisu tego odcinka. Z kodem SPRAWKI otrzymasz, mój drogi słuchaczu, zniżkę dwadzieścia pięć procent na książkę Joanna d'Arc, jak i, uwaga, na cały asortyment doskonałego wydawnictwa Andegavenum. Redakcja Sprawek Okiem Katolika szczerze poleca. Stany Zjednoczone i Kościół. Na początku lipca papież Leon czternasty postanowił o przeniesieniu dotychczasowego ordynariusza diecezji Monterey w stanie Kalifornia, biskupa Daniela Garcii, do diecezji Austin w Teksasie. Oficjalnie biskup Garcia objął nowy urząd w połowie września. Jak jednak informują katolickie media, ordynariusz w osobliwy sposób postanowił pożegnać się z wiernymi uczęszczającymi na tradycyjną mszę świętą. Dotychczas tradycyjna msza na prawie diecezjalnym odprawiana była jedynie w jednej parafii w całej diecezji, a biskup uzyskał od zgody apostolskiej dyspensę dla części przepisów ograniczającej kult prawdziwie katolicki. Teraz biskup Garcia zdecydował się na likwidację katolickiej mszy, jednocześnie wyzywając wiernych do uczestnictwa w Novus Ordo Missae, określając ryt Pawła szóstego wielkim owocem soboru. W liście biskupa Garcii czytamy: Podjąłem decyzję, żeby dla dobra Kościoła w Monterrey nie prosić Stolicy Apostolskiej o dyspensę dla sprawowania przedsoborowej mszy. W jedności z motu proprio Traditionis Custodes poleciłem księdzu duszpasterzowi, by od trzynastego października zaprzestał celebrowania przedsoborowej mszy. Biskup Garcia postąpił bardzo źle. Ponownie Stany Zjednoczone i Polska. W minionym tygodniu znana ukraińska aktywistka pani Natalia Panczenko wzięła udział w międzynarodowym programie liderów organizowanym przez Ambasadę Stanów Zjednoczonych w Polsce. Przed kilkoma miesiącami Ukrainka zasłynęła wygłoszoną przez siebie sugestią, zgodnie z którą retoryka antyukraińska w Polsce może doprowadzić do zamieszek na tle narodowościowym. Decyzja administracji Donalda Trumpa o zaproszeniu pani Panczenko jest policzkiem wymierzonym w Polsce, gdyż ukraińska aktywistka reprezentowała tam nie tylko Ukrainę, ale również Polskę. Relację z wydarzenia kobieta zamieściła w serwisie Facebook. W opublikowanym wpisie czytamy: To dla mnie wyjątkowy zaszczyt reprezentować Polskę i spotkać się w Stanach Zjednoczonych z ekspertami z całego świata w ramach wzmacniania bezpieczeństwa. Szczególnie bliskie mi są tematy walki z dezinformacją, która staje się coraz bardziej istotna dla nas wszystkich. Ponownie Polska. Ministerstwo Sprawiedliwości, kierowane przez skrajnie upolitycznionego sędziego pana Waldemara Żurka, prowadzi pracę nad nowelizacją kodeksu rodzinnego i opiekuńczego. Zgodnie z założeniami projektu ustawa ma zdecydowanie ułatwić procedurę rozwodów. Na jej mocy rozwód mógłby zostać dokonany w Urzędzie Stanu Cywilnego, a nie w sądzie. Dotychczas zastrzeżenia do tego diabelskiego pomysłu uśmiechniętej koalicji kierowali przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego, skutecznie blokując procedowanie ustawy. Jak się jednak okazuje, politycy P S L wycofali swoje zastrzeżenia względem projektu, w wyniku czego już wkrótce zostanie on przyjęty przez rząd i skierowany na posiedzenie Sejmu. Ludowcy nie wyjaśnili, dlaczego zmienili zdanie w sprawie rozwodów. Prawdopodobnie nigdy nie chodziło tu o obronę wartości, a o uzyskanie doraźnych korzyści politycznych. I jeszcze raz Polska. Wojewoda mazowiecki, a zarazem polityk Platformy Obywatelskiej pan Mariusz Frankowski podjął decyzję o unieważnieniu uchwały radnych powiatu makowskiego, którzy w sierpniu ogłosili naszego Pana Jezusa Chrystusa królem powiatu makowskiego. O sprawie informowaliśmy w sprawkach rano dwudziestego ósmego sierpnia. Radni w swojej uchwale ustanowili również dzień dwudziestego pierwszego czerwca Dniem Jezusa Chrystusa Króla Powiatu.
Rozstrzygnięciem nadzorczym z dnia dziewiętnastego września wojewoda mazowiecki pan Mariusz Frankowski z Platformy Obywatelskiej zdecydował się na uchylenie uchwały. Co interesujące, w uzasadnieniu do swojej decyzji wojewoda nie forsował antykatolickich tez, a jedynie, co wydaje się być dość sprytnym ruchem, zarzucił makowskim radnym przekroczenie uprawnień radnego. Starosta makowski, krytyczny względem intronizacji Pana Jezusa na króla powiatu, wyraził zadowolenie z decyzji wojewody, określając ją jako nauczkę na przyszłość. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej siedmiowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka wielka polska katolicka kropka p l i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.